W kalendarzu jeszcze do zimy daleko, a za oknem już jest. Przyszła i chyba trochę z nami zostanie. Już pierwsze uderzenie spowodowało w Ełku masę kłopotów i to nie tylko z powodu obfitych opadów śniegu i siarczystego mrozu. Zmarznięte samochody nie chciały zapalić, z parkingów trudno było wyjechać, a na jezdniach zalegał rozjeżdżony śnieg.
Trudne są warunki na pewno do jazdy.
Chodniki są, drogi w miarę odśnieżone, nie ma zasp.
Takie widać bardzo ciężko. Zwłaszcza tutaj przy urzędzie przechodzić przez ulicę, to jest niemożliwością. Ślisko jest niesypana, sprawia wrażenie, że jest w ogóle niesypana ulica.
No nie za bardzo, jest trochę ślisko.
Trzeba jeździć ostrożnie, bo jest ślisko. No ale tak jak w każdą zimę.
Piłsudskiego, która niby jest bardzo uczęszczaną ulicą, no niezbyt wygląda. Wojska Polskiego, obwodnica Suwalska owszem, no ale tutaj w mieście przykro.
Gromy ciskane są oczywiście na głowy miejskich drogowców. Ci robią co mogą, by życie w polarnym krajobrazie Ełczanom ułatwić.
Posiadamy na wyposażeniu solarkę, pługosolarkę, dwie pługopiaskarki, cztery ciągniki z przodu zamontowanymi pługami, z tyłu rozsiewacze, poza tym ładowarka Kramer.
A do tego kład do odśnieżania alejek parkowych, dwieście ton piachu, sto pięćdziesiąt ton gotowej już mieszanki piaskowo-solnej i pięćdziesiąt ton samej soli. I jeszcze prawie pięćdziesiąt osób, w tym dwudziestu kierowców na czterech zmianach i trzynaście osób do odśnieżania chodników i przystanków. Na pierwszy ogień w walce z zimą idzie centrum. Pług ma na odśnieżenie głównych ulic cztery godziny. Potem idą kolejne dzielnice.
My robimy to już w trakcie, w trakcie, bo nie chcemy, aby nawarstwiła się warstwa śniegu, która będzie bardzo śliska, gdzie potem nie da się tego zedrzeć wręcz. A więc już pługi jeżdżą w trakcie.
Swój sprzęt na front walki z zimą rzuci także Powiatowy Zarząd Dróg, który do utrzymania ma kilkaset kilometrów dróg. Drogowcy zgromadzili tysiąc osiemset ton mieszanki piaskowo-solnej. Tu na udrożnienie od śniegu głównych dróg jest osiem godzin.
Mamy do utrzymania trzysta, około trzystu pięćdziesięciu kilometrów dróg. Sprzęt, jaki posiadamy, to pięć piaskarek, sześć pługów jednostronnych, sześć pługów czołowych, cztery równiarki, siedem ładowarek do odśnieżania, no i oczywiście dwie spycharki, większe spycharki, takie dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych.
Do zimy przygotowuje się także Straż Miejska. Strażnicy zaglądają do osób chorych i samotnie mieszkających. Patrole regularnie sprawdzają miejsca koczowania bezdomnych. Najczęściej bezdomni chronią się przed mrozem w opuszczonych budynkach szpitala wojskowego, zaledwie kilkaset metrów od noclegowni Monaru. Są także inne miejsca.
Mam tutaj na myśli różnego rodzaju węzły ciepłownicze, również klatki schodowe i nie można wskazać takiej jednej lokalizacji. Także tutaj moja taka serdeczna prośba, jeżeli któryś z mieszkańców widziałby osobę, która Wymaga pomocy, proszę o informację pod bezpłatnym numerem, numerem telefonu dziewięć osiem sześć do dyżurnego Straży Miejskiej lub do dyżurnego policji.
Strażnicy próbują namówić bezdomnych do przeniesienia się do noclegowni, które choć zapełnione, to nie odmawiają pomocy nikomu. Mimo to nie wszyscy chcą tam trafić. W ciągu pierwszego tygodnia zimy strażnicy przewieźli do noclegowni sześć osób.